To było dla mnie naprawdę bardzo duże zaskoczenie. Cała, e, cała wyprawa do Luwru to była totalnie spontaniczna decyzja, bo teoretycznie miałam wracać do wioski, ale e, rodzice i Czarek mieli e, dodatkowy bilet nadprogramowy. No stwierdziłam, że a w sumie co mi szkodzi, pojadę z nimi, e, zobaczę też właśnie wszystkie te piękne dzieła sztuki, spędzę fajnie czas. Trochę też wiadomo po setce odreaguję i tutaj reszta poszła właśnie tutaj w wykonaniu tego pana.
<laughs> Że tak powiem, jesteśmy spontaniczną parą i były plany zupełnie inne, ale no jednak sport jest jaki jest i przyniósł piękne chwile. Natomiast do Luwru mieliśmy bilet nadprogramowy, na który załapała się właśnie Dominika. Miało być zupełnie inaczej. To miał być poniedziałek, to nie miała być wieża Eiffla, ponieważ, że jak wcześniej powiedziałem, to jesteśmy spontaniczną parą. To musiało być coś nietuzinkowego. Ale tak szczerze powiedziawszy, nie wiedziałem, że to będzie aż tak nietuzinkowe, ale wyszło pięknie. Mianowicie po, do Luwru poszliśmy właśnie z Dominiki, rodzicami i z Dominiką. I od samego początku już wiedziałem, że to musi się stać pod Monalizą, bo wiedziałem, że tam jest dużo osób. I na sam początek Dominice właśnie powiedziałem: Dominika, odhaczmy na sam początek Monalizę. Jest to, no nie oszukujmy się, na całym świecie jeden z najbardziej znanych obrazów na świecie. I poszliśmy tam, o duż-, bardzo dużo osób było i trzeba było stać w kolejce. Poczekaliśmy w kolejce, tata Dominiki poszedł już na lewą stronę, wiedział, co się święci, żeby nagrywać. Mama Dominiki stała za nami i jak po, już pod samiutką Monalizę z Dominiką podeszliśmy, szybciutko pod bramką dostałem się. Ochroniarze zobaczyli, już, że tak powiem, biegli do mnie, ale pokazałem szybko moją kartę przetargową, jakim, jaką była pierścionek, jaki była pierścionek. I w tą piękną chwilę Dominika była bardzo zaskoczona, co było dla mnie bardzo fajnym przeżyciem. I y, przede wszystkim ludzie, którzy byli też y, właśnie pod Monalizą, bardzo ciepło. Chcę wszystkich pozdrowić, jeżeli ktokolwiek będzie o tym widział ten wywiad.
Bo bardzo ciepło nas przyjęli, każdy zaczął nam dopingować i po oświadczynach, no Dominika, powiem Ci, że ze sto osób na pewno nam jeszcze gratulowało, że jesteśmy. To było coś niesamowitego, tego że jeszcze nie widzieli.
Tak, powiedziałam, tak. <laughs> A ja ogólnie jestem osobą, którą bardzo ciężko zaskoczyć. No tutaj no, spisał się bardzo, bardzo dobrze i naprawdę do końca życia zapamiętam ten moment, w szczególności debiut olimpijski. E, w- zaręczyny, no kurczę, cóż więcej można sobie wymarzyć, tak? Na pewno jest to najpiękniejszy moment w, w życiu. E, każdy na pewno chciałby w, w takim miejscu albo w tak właśnie wyjątkowym chwili zrobić to.